Kurwa, co tatuaż? Napis na całe plecy. Bóg napisał krótki wstęp. Ludzi szanuj, kurwy tępy.
O Jezu. To... I to ktoś sobie tatuował.
I na całe plecy, na całe plecy, kurwa, nie?
A ja. No, zbajtuję ich na tą linę.
Dobra, jest tutaj.
Idę na niego, lecę na niego właśnie.
Dostał za 70.
Rozbity. Leży. To jest life on.
Ja na Feniksie. Potrzebuję chwilę.
Leć się, leć. O.
To liczę na win teraz.
No musi być win. Musi być teraz win.
Ma mało.
Jeszcze mniej.
<laughs> Zajebany. O Jezu, nic nie ma już.
Jak ja to nie trafiłem?
No nie wierzę. <laughs> No uciekł.
No nie!
Yeah!
<laughs>
<laughs> Idziemy tam, to też, czy czekamy?
Ale fail.
<laughs> Ja nie, bo to jest poza tą strefę będzie.
O.
To i tak tu musi.
Może wróci. To co, idziemy na górę?
Nie, kurde! <laughs> Wciągnął mnie.
O nie!
No to dobra, to chyba idziemy, nie?
Idziemy, tak, dawaj, dawaj.
Zapomniałam, że to wciąga.
A teraz będzie wracał, nie?
Nie! Uciekajcie, nie chodźcie tam! Nie. Tych ludzi.
To ja wracam. <laughs> Może ich zbajtujemy tutaj.
Jeden nie żyje już. A wy wróciliście, tak, tam?
A, tak, tak.
Tak, tak.
Okej. Ja tu jednego zabiłem i wracam. Drugi leży. <laughs> Jak coś to uciekł.
Dobra.
Idziemy.
Ale jest dalej w środku tam?
O, dobra, idę do was. <laughs>
Prawie leży lodo.
Leży, leży.
Dobrze.
Dobij go.
O kurde,
Pięknie.
No to zabite. Plecy, plecy, plecy.
Dobra. O kurwa, tu? To ja idę tam z tą linką.
Ja też. Też szczur generalnie.
Dobrze.
Złoty magazynek. O, plecy.
Oj, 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 oj. Dostał za 80.
Lecę w niego.
Rozbity.
Leży.
Zabity.
Kurde.
Jeden do nas biegnie.
Jeden gdzieś tu jeszcze jest.
Dobra, trzymamy się na dachu. Pod nami.
On jest pod nami.
Tak, on jest gdzieś pod nami.
A nie, w drzwiach, w drzwiach.
On jest tu na dole.
Dawaj na dół, dawaj na dół, Alex.
Jestem.
Kurwa, Marvin. Nad nami jest. No gdzie on jest?
Na samej górze.
Tak. Cisnę.
Uj. Nie trafił mocno.
No, uleczyła się.
Nad tobą, nad tobą. Alex, pomóż Zecikowi, bo on jest sam tam stary.
No, ja też, kurwa, ledwo dycham, ale...
Macie ich, panowie.
Jeden leży.
Okej, tu.
Rozbity.
Schował się. Uciekaj, dawaj, dawaj, dawaj!
O jebany.
No to tam.
Tutaj.
No dobrze. Go tu.
Jezu.
<laughs> Zecik, kurwa, do końca. Po prostu ja miałem gębę, ja miałem szczękę opadniętą, mówię, nie odzywam się, co tam się dzieje.
Ah. No to wszystko Free Fire, czekałem, żeby on wszedł mi w te naboje, nie? Ale nic nie chciał wyjść, jebany, nie?
No, wiedział, co robi. Chyba że tych tutaj będzie napierdalać. Patrz, jak tam się zaczęli napierdzielać.
No to zaraz, zaraz przemyślimy. O kurwa, co tak nisko?
Ojoj.
A przecież ja Valkyria wtedy byłem. I w ogóle jest... O Jezu, spadaj! Mało sekund jest.
Właśnie widzę, że skrócili to.
Kurwa.
O jebani.
O, przede mną jest. Zajebiał go, tam po lewej jest.
Dobra, leży. Przy mnie, przy mnie, przy mnie, przy mnie, przy mnie, przy dwóch. Kurwa, trzech zabił.
Jednego zabiłem. O, tu masz, patrz.
Naprawdę jednego?
Ja jednego. 223 damage.
Ty, ale jaki masz magazynek do lekkiej?
Nic nie mam.
Nie masz nic. Aha, dobra, jakbyś miał chociaż... Przede mną! Obity.
Rozbity.
Dobra, ja się muszę leczyć.
Ja idę tam. Na górę.
Nie mogę ci pomóc.
On leży, no rozjebany.
Ale tam jeszcze... A, okej. Na dachu, na dachu! Kaustik rozbity. Ja pierdolę, jestem mistrzem. Nie przeładowałem o tego, Ewy. Nie, no nie wiem, co ja dzisiaj wyprawiam. Jeszcze masz... Aha. Dwóch czy...
Dawaj na dół. Nie, nie, tam uciekł. Octane zaraz przyjdzie. Bierz tutaj słapa. Idzie, idzie, Octane. Leży. Uff.
Czuł. Z prawej, stary, z prawej.
Tak, tam są.
28.
A, tu są jeszcze na dole. Tu jest, masz na samym środku.
Mhm.
No to lipa, musimy się cofnąć chyba, co? O!
Ej, no. Ten jest rozbity, ten jest obity.
No tu jest ich kur...
Atakuje go ten drugi. Nie, oni są razem, stary. To jest najlepsze.
Idę cię podnieść. Idź tam do góry.
Nie, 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 nie masz jak. On będzie mnie próbował stirstować. Teraz masz szansę. Nie wiem po co, ale... Tak, ściągnij ich wszystkich do siebie.
No.
Co ty wyrzuciłeś? Dziewiątkę?
Tak.
A, żebym miał czym strzelać?
Tak jest.
Kurwa, jaki złoty chłopiec. Ej, z lewej, z lewej, z lewej!
Przed tobą, przed tobą.
Rozbity! Rozbity! Leży jeden.
Dawaj tego drugiego. Gdzie on jest? Tu.
Leży. Tak, biega tutaj.
Pode mną. Tak. Tu.
Prawie rozbity.
<laughs> Poszło.
Mogłeś mi go zostawić. <laughs> Chociaż kurwa miałbym jakiegoś killa.
<laughs> Aha. No czekałem na ciebie długo tam na górze, czekałem.
Nie, bo ja się bałem ruszyć, nie wiem dlaczego. Jakby coś mi się kurwa w mózgu poprzestawiało, mam wrażenie.
A. Właśnie się strzelałem, chowałem, strzelałem, chowałem. Mówię, wejrzysz mu w plecy. A on wreszcie zaczął uciekać, no to go goniłem. <laughs>
Nie. Kurwa, zresował mnie w ogóle, narobił prawie 2K damage'u pewnie, nie, 1500, nie, po prostu kurwa, mecz życia.